Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was w drugim odcinku Open Ski Jumping. Dzisiaj kolejne dwa konkursy w Kuusamo i w Zakopcu. Zaczyna Robert Lewandowski. Oj, wrócę, coś lewemu nie poszło. Wrócę, coś lewemu nie poszło. To teraz Messi. Zobaczmy, jak sobie poradzi Leo. Leo Messi w powietrzu, bezwietrznie na skoczni wrócę. Na skoczni w Kuusamo jest bezwietrznie. Póki co najlepsze warunki to ma Pele właśnie. Ma w miarę wiatr pod narty, niewielki, ale ma. Edson Arantes do Nascimento i proszę bardzo, od razu wykorzystał wiatr pod narty. 2 punkty ma odjęte. Teraz Christian Zimmermann ma troszkę gorsze warunki niż Pele, ale co da sobie radę. Wiatr kręci, ale tak czy siak średnia wartość to 0 metrów na sekundę, więc jest praktycznie bezwietrznie. No jestem ciekaw, jaki współczynnik będę miał ja. Mam minus 300 metra, czyli 300 metra na sekundę w plecy. 0,4 punkta dodane. Wow. I Jan Christian Bach ma taki sam wiatr co ja. Ale wszyscy wiedzą, że Kuusamo słynie z silnych wiatrów, więc w drugiej serii mamy bardzo mocny wiatr w plecy. I miejmy nadzieję, że uda się lewemu przy takich warunkach. Ma wiatr w plecy, ale dał radę. 2 metry wiatru w plecy. To jest właśnie niestety Kuusamo. Widzę, że trenerzy zmniejszają belkę na mój skok. Okej. Troszkę chyba ich poniosło, że o dwie belki obniżają, ale dobra, jakoś dałem radę. 10,9 za belkę, 33,7 za wiatr. A teraz Messiemu trzeba dać najgorsze warunki i najwyższą belkę możliwą, więc Messi ma ciężko.
Wyszedł wysoko. Wyszedł wysoko. I uwaga, będzie ciekawe. Pierwszy. Za belkę miał odjęte 32,8, za wiatr miał dodane 53. I Johann Christian Bach ma warunki niezłe, 5 metrów pod narty, a sędziowie zdecydowali się podwyższyć mu belkę. I musi 210 metrów skoczyć. No ale nie skoczył 210, ale skoczył 172. I ile chłop by miał punktów odjętych? Christian Zimmermann. Z pierwszej belki będzie skakał, więc o, ja wiem, nie wiem ile belek niżej, ale o dużo. Christian Zimmermann. Dobry skok. I pierwszy konkurs na dzisiaj kończy Pele, który ma takie same warunki jak przed chwilą Christian Zimmermann i może sobie poradzi lepiej. Tak samo dobrze sobie poradził i będzie prowadził i zwycięży ten konkurs Pele. I Zakopane. Ten konkurs będzie ciekawy, bo z najwyższej belki będą skakać i z najlepszym wiatrem. To będzie ciekawe. Lewandowski jako pierwszy. Wysoko i daleko. Wysoko i daleko. 51 punktów odjęte za wiatr. Ale czasami niestety musi taki wiatr być. I sędziowie czasami w tej grze lubią wydłużyć rozbieg. Dobra, lecimy dalej. Pierwsza seria, słuchajcie. Teraz Pele. Dobre wyjście z progu. Edsona Arantesa do Nascimento. I będzie drugi, trzeci, drugi. Wyprzedza Leo Messiego. A teraz Christian Zimmermann. Ma wiatr, ma wiatr. Położył się dość agresywnie na narty. I dobry skok. Dobry skok to był. Trzecie miejsce. Teraz ja, Arkadiusz Starosta, 177 metrów muszę skoczyć. To nie jest dobre.
Wysoko, wysoko, wysoko i daleko. 179,5. Ale to już sędziowie naprawdę są niemożliwi. 87 metrów musi skoczyć. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Johann Christian Bach nie poradził sobie. Nie poradził sobie z presją na tej skoczni. I rozpoczynamy z najsilniejszym wiatrem na tej skoczni. Najwyższa belka i najsilniejszy wiatr w plecy. Johann Christian Bach przy takich warunkach 157,5 metra skoczył. Teraz Leo Messi. Leo Messi. Dobre wyjście z progu. I dobry skok. Za rozmiar skoczni. Ale miał dodany dużo. 154 musi skoczyć Krystian Zimmerman. Warunki, wiatr płata figle wszystkim. Niektórzy mają 5 metrów w plecy, inni 5 metrów pod narty. Niektórzy skaczą z najwyższej belki, inni skaczą z najniższej, więc teraz Edson Arantes do Nascimento będzie skakał w warunkach bezwietrznych. I z siódmej belki będzie skakał. Domyślna belka. Siódma belka, wiatr bezwietrznie praktycznie. A skok kiepski. Skok kiepski. Za belkę ma dodane 141,2, więc to go troszkę ratuje. 137 musi skoczyć. Lewego stać na taki skok. Z takim wiatrem i z taką belą powinien sobie dać radę na spokojnie. Lewandowski, dobry skok. I Lewandowski 439,2 punkta. Ja jako pierwszy skakałem i ja chcę skoczyć 147 metrów. Chcę tyle skoczyć. Mam wiatr pod narty, mam wiatr, mam wiatr i chcę go wykorzystać. No, nie wykorzystam. Ajajaj. No cóż, to były kolejne dwa konkursy. Może jeszcze Wisła. Dobra, jeszcze Wisła. Potem będzie Szczyrk i Ironwood. Lecimy do Wisły. Lewandowski. Zaczynamy z domyślnym wiatrem, z domyślnej belki.
Lewandowski w powietrzu. Robert Lewandowski. Jest punkt K. Jest punkt K chociaż. Jest tyle dobrze. Messi. Messi. Leo Messi. Dobre wyjście z progu, ale niestety upadek. Leciutki wiatr w plecy będzie miał Pele. I musi sobie poradzić z takim wiatrem. No, nie poradził sobie z tym wiatrem Pele. Dostał 4,8. Najgorzej, bo teraz zaczęło wiać. Niemiłosiernie powiem. Zaczęło wiać i to niemiłosiernie dla Krystiana. Został puszczony w takich warunkach. Nie no, sędziowie naprawdę są chorzy. <laughs> Sędziowie są chorzy. I znowu wiatr się zmienia. Teraz jest trochę mniejszy ten wiatr. Jest bardziej skakalny, mam wrażenie. O tak, jest skakalny bardziej. 4 punkty odjęte za belkę, 1,4 punktu dodane za wiatr. Teraz będzie Bach miał odjęte punkty za wiatr, a dodane punkty za belkę. Oj, ma wiatr. To czuć. To było czuć. Za belkę ma dodane 4 punkty, za wiatr 2,5 odjęte. Ale teraz druga seria. Rozpoczynamy ją z wielkim przytupem, bo z belki 33, bo Messi najgorzej skoczył, więc ma ułatwienie pewne, że tak powiem. No i wykorzystał ten prezent od sędziów. 43,5 punkta za wiatr. 36 metrów musi skoczyć zaledwie Jan Christian Bach. Ma naprawdę wiatr niezły. Już Messiego porobił. Już Messiego porobił. Już Messiego porobił. 129,6 za belkę, 43,5 odjęte za wiatr. Także rekompensata duża. A teraz Pele. Pele, 8, ósma bramka startowa. 75 setnych metra na sekundę pod narty.
I punkt konstrukcyjny osiągnął. Punkt konstrukcyjny osiągnął. A więc teraz Krystian Zimmerman. 122 metry przy takich samych warunkach jak Pele. Wiatr pod narty, belka ósma. Coś sobie Krystian nie poradził. I uwaga, kto teraz? Ja. A więc na dwa ostatnie skoki mamy bezwietrznie i 10. belkę. Bezwietrznie jest. I może lewy będzie miał leciutki wiatr w plecy, ale naprawdę minimalny. Minimalny wiaterek w plecy dla lewego. O, 300 metra na sekundę, no bez przesady. Lewy, ty sobie nie dasz z tym rady? Nie sądzę. Sądzę, że da sobie radę i to świetnie. 125 metrów. Ustał i skoczył. Mam nadzieję, że skoczył. Jest! Pół punkta dodane za wiatr, za belkę 93,2. A więc wyniki tego ostatniego konkursu. Messi 142,3 i ma najgorszy wynik ze wszystkich. Teraz pokażę Wam klasyfikację konkursów tych trzech. Kuusamo tak się prezentuje. Zakopane tak się prezentuje. Wisła tak się prezentuje. Ja się z Wami żegnam. To było Open Ski Jumping. Ja się z Wami żegnam. Cześć. I piona!